Szczęść Boże, witam Cię bardzo serdecznie tego wieczora. Posłuchajmy słów Psalmu 51. Zmiłuj się nade mną, Boże, w łaskawości swojej, w ogromie swej litości zgładź moją nieprawość. Obmyj mnie zupełnie z mojej winy i oczyść mnie z grzechu mojego. Stwórz, Boże, we mnie serce czyste i odnów we mnie moc ducha. Nie odrzucaj mnie od swego oblicza i nie odbieraj mi świętego ducha swego. Ofiarą bowiem Ty się nie radujesz, a całopalenia choćbym dał, nie przyjmiesz. Boże, moją ofiarą jest duch skruszony. Pokornym i skruszonym sercem Ty, Boże, nie gardzisz. W tym psalmie dzisiaj słyszymy: stwórz we mnie, Boże, serce czyste. Serce nie da się przetrzeć szmatką skruchy, żalu czy nawet jakiejś pokuty. Czyste serce jest zawsze dziełem Boga, który je stwarza na nowo. To jest bardzo głęboki i niezwykły proces twórczy w Jego miłosiernych dłoniach. Pomódlmy się na koniec. Panie Jezu, Ty, który mnie znasz, znasz moje serce, moje myśli, Ty wiesz, jaki jestem. Proszę Cię, wkrocz teraz w moje serce, wkrocz teraz w serce mojej siostry i mojego brata i oczyszczaj je ze wszelkich fałszywych motywacji bycia przy Bogu. Bo czyste serce jest zawsze Twoim dziełem. Niech tak się stanie. Amen. Przyjmijcie błogosławieństwo. Niech Cię błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Zadanie na jutro. Daj czas Panu Bogu na modlitwie. Nieważne, jak się będziesz modlić, po prostu spotkaj się dzisiaj z Bogiem na modlitwie. Śpijcie dobrze. Do usłyszenia jutro. Z Bogiem.